Hej moi drodzy, pojawiła się nowa wersja sterowników do kart graficznych. Jest na tyle istotna, że postanowiłam zrobić o niej film. Zmiany są naprawdę spore, przede wszystkim w ustawieniu input lagu, czyli reakcji pomiędzy kliknięciem a tym, co się wyświetli na obrazie. Jest to mega istotne dla wszystkich graczy, bym powiedziała, no bo jeśli grasz załóżmy w jakąś gierkę turniejową, F P S-ową, no to zależy ci jak najniższym opóźnieniu tego, co widzisz na ekranie. E, po prostu masz wtedy większą przewagę, więc w tych ustawieniach, które dzisiaj pokażę, które pojawiły się w nowych wersjach właśnie sterowników kart graficznych od czterysta trzydzieści sześć zero dwa w górę, będzie to nowe ustawienie, o którym pokażę i które warto zmienić. Sporą zmianą, jaka się pojawi, jest to wzrost nawet do dwudziestu trzech procent wydajności w czterech głównie grach, w których największa jest ta różnica wydajności. E, te gry teraz zobaczycie na ekranie, a teraz wytłumaczę, jak właśnie zaktualizować te sterowniki i co pojawi się nowego. Zaczynamy od tego, że klikamy na pulpicie prawy przycisk myszy, panel sterowania Nvidia. Następnie wchodzimy w informacje o systemie i tutaj właśnie w tym momencie sprawdzimy, jaką obecnie mamy, jaką obecnie masz wersję sterowników karty graficznej. czterysta dwadzieścia pięć trzydzieści jeden, czyli ja już widzę, że już jest stara. Tak jak mówiłam, czterysta trzydzieści sześć kropka zero dwa to jest ta najnowsza wersja sterowników na ten moment. Oczywiście za miesiąc, za dwa pewnie wyjdzie kolejna wersja i będzie ta liczba się zwiększała. Nieważne, e, która będzie wersja powyżej czterysta trzydzieści sześć kropka zero dwa, już w tych nowszych wersjach będą te ustawienia, o których zaraz powiem. Zaczynając od tego, co się zmieni, w ustawieniach trzy D jest takie ustawienie maksymalna liczba wstępnie prerenderowanych klatek. Jest ustawienie u mnie jeden. U Was, e, pewnie będzie albo jeden, albo ustawienia po prostu trzy D, żeby same się dostosowywały. I jeśli oglądaliście mój film odnośnie właśnie ustawieniu panelu sterowania Nvidia pod wydajność, pod jakość, to sugerowałam, żeby osoby, które grają w gry F P S, zawsze miały wartość jeden. Jest to najniższy input lag, czyli najniższe opóźnienie. E, I tutaj obecnie w nowych sterownikach kart graficznych tego ustawienia już nie będzie. Zostanie ono zamienione na kompletnie inaczej nazywające się ustawienie w panelu sterowania Nvidia, które też zaraz wyjaśnię. Dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu, czyli to jest kolejne ustawienie, w którym zostały dokonane zmiany w nowym, w nowej wersji sterowników, czyli w tej tutaj, którą Wam teraz pokazuję, jeszcze tego nie będzie. Zobaczcie, że obecnie są, e, trzy tryby skalowania obrazu, natomiast pojawi się czwarta opcja, którą później wyjaśnię. Oprócz tego pojawi się również nowy filtr wyostrzający. W tym momencie pobieram sterowniki pod moją kartę graficzną, wszystko wybrałam poprawnie i zobaczcie, że do pobrania jest już właśnie sterowniki najnowsze, czyli czterysta trzydzieści sześć zero dwa. Klikam pobierz, jeszcze raz pobierz i w tym momencie następuje pobieranie tych sterowników. Ja już zainstalowałam najnowszą wersję sterowników i teraz od razu przechodzę do ustawień trzy D. Zobaczcie, że tutaj w low latency mode, czyli to nowe ustawienie, które się pojawiło, macie domyślnie off. Jest to naj-, najgorsze możliwe ustawienie, z tego względu, że ono zwiększa input lag. Input lag, e, przy tym ustawieniu jest największy i wynosi tak jakby ta liczba tych renderowanych klatek jest od jeden do trzech.
E, wcześniej mieliśmy, tak jak pokazywałam w poprzedniej wersji sterowników, liczbę jeden. Ta liczba jeden odpowiadała, e, ustawieniu on. No i tutaj, e, generalnie jest to poprawne ustawienie względem wcześniejszego ustawienia, natomiast pojawiła się nowa, nowe ustawienie, nowa opcja ultra. E, tak jakby kolejka tych renderowanych klatek w ogóle nie ma znaczenia, one są renderowane od razu. Więc jest to ultra, najszybsze ustawienie, najmniejszy input lag i radziłabym wszystkim ustawić na ultra. Od razu nie patrzcie na tą resztę ustawień, którą tutaj mam, z tego względu, że to są nowe sterowniki, jeszcze nie zdążyłam ustawić wszystkiego. Zaraz to pozmieniam, aczkolwiek jeśli komuś zależy na całej reszcie ustawień, jak wszystko ustawić, nagrywam o tym film, jak ustawić wszystkie ustawienia w panelu sterowania Nvidia. Link do tego filmu znajdziecie w opisie tego filmu. Ostatnie i nowe ustawienie jest to w dostosuj rozmiar i pozycję pulpitu. Zobaczcie, że pojawiła się nowa, nowa opcja skalowania. Wcześniej mieliśmy tylko te trzy podstawowe. I ta polega na jakby kopiowaniu, e, najbliższych pikseli, żeby wyostrzyć krawędzie w niektórych grach. Więc, e, jeśli zależy nam na lepszych, jakby ostrzejszym obrazie, zdecydowanie można wtedy ustawić tą funkcję. Generalnie powinno to pomóc w jakichś lepszych doznaniach z pikselową grafiką, więc jeśli ktoś jeszcze nie testował tej funkcji, a ma karty graficzne z rodziny Turing, jak najbardziej spróbujcie i kliknijcie zastosuj. Kolejną nowością jest filtr wyostrzający, o którym na początku wspominałam. Jest on dostępny dopiero po zalogowaniu się do GeForce Experience. E, ci, którzy nie wiedzą, czy mają GeForce Experience, zazwyczaj on się instaluje ze sterownikami graficznymi. E, czyli jak instalowałam tą nową wersję, to oczywiście też zaznaczyłam instalacja nie tylko sterownika graficznego, ale także właśnie GeForce Experience. Trzeba się tutaj zalogować, żeby, e, móc korzystać właśnie z tego filtra wyostrzającego oraz innych rzeczy. Ja obecnie mam zainstalowaną tylko jedną grę na tym komputerze, więc jest to P U B G. Oczywiście ten filtr wyostrzający obsługuje dużo, dużo więcej gier i listę do tych gier znajdziecie w opisie filmu. By z niego korzystać, należy odtworzyć grę, czyli w tym momencie odpalę P U B G.
Niestety O B S nie przechwytuje tej nakładki GeForce Experience w grze, więc żeby wejść w tę nakładkę, trzeba kliknąć Alt Z, po czym otwierają się różne ustawienia. Mnie interesują filtry gry, czyli wystarczy, że tutaj kliknę. Jest tutaj dostępna masa różnych filtrów, natomiast ten najnowszy, na którym Nvidia się właśnie skupiła, jest to wyostrzenie. Jest tutaj poziom od zera do stu procent, e, właśnie wyostrzenia obrazu. I tutaj jest najciekawsze to, że nie, dokładnie nikt nie wie, jaką to ma, jaki to ma wpływ na wydajność, więc tutaj niestety sami musicie to przetestować.
Dobra, moi drodzy, ode mnie to byłoby na tyle. Jeśli macie jakieś pytania, koniecznie zadajcie to w komentarzu i resztę informacji, o których mówiłam, wszystko znajdziecie w opisie tego filmu.